Witam bardzo serdecznie z tej strony Bananek jeden dwa trzy. Tutaj jak możecie patrzeć. Wchodzicie na ten kanał, subika dajecie, dajecie lajka i dzwona. Filmik tu weszedł. Jak widzicie, tutaj spoko ziomek. Dobra, no to możecie wbić na ten kanał. Mam już sześćdziesiąt siedem subów i możecie wbić na Disco Banany. trzydzieści jeden subów. Tutaj też ten sam odcinek wstawiłem, żeby o pięć łapek w górę to jest. Tutaj jeden komentarz. Co? Zaraz zapraszam. O, jeszcze wbijcie na ten kanał, dobijcie mu czterdzieści pięć subów. Dajcie suba, dzwonka i tutaj wchodzicie i dajecie lajka. Dobra. Dobra, no to teraz jego możecie też zasubować. Ma tysiąc subskrypcji. Dajecie suba, dzwonka i widzimy się w grze. Jak widzicie, jesteśmy w grze. Wszystkie postacie. Dołączajcie do klubu Dar Dart. Tutaj jest szerszonek w nim. No to co, zapraszam yy, do tego klanu i lecimy giereczkę. Wezmę tylko. No, no i wbiję sobie Jackie na trzynastą rangę. Dobra, lecimy. Za jedenaście minut nowy sklep. Dobra. Lecimy. I zagramy teraz, zrobię krótkie cięcie, poczekamy, aż będzie pojawił się nowy sklep. I ciekawe, co w nim będzie. Dobra, widzicie? Jackie próbuje nas podjechać. Dobra. Power Cube się ulecza. Zbiera się przy okazji. Dobra, podjeżdżam cię. Myk, myk, myk. O M G. O fuck. Goni mnie typ. Wypadł stąd. Dobra, dopiero dwie osoby zginęły. Będzie ciężko. Bro, lecimy. Kurde, poszedł gdzieś. Wiedziałem, że tu jesteś. Myk, myk, myk. I nie ma typa. Pozdro. Jak chcecie ze mną zagrać, to zaraz pokażę wam kod I D, możecie zagrać, zużyłem ulta. Fajnie, fajnie. Zaraz pokażę wam kod I D. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Uderz, dobra. I...
Siema może. Już cię nie ma. Najgorzej będzie z tą tarą, podejrzewam. Dobra, uciekam. Pół. Tu jest tik. Dobra, chodź tu. O nie, nie trafi. On też we mnie nie trafi. Albo... Nie. Gin. I został tik, easy winek. Powinien być easy winek. Dobra, przyciągnę go, żeby nie było. Myk. jedenaście par cubesów. I trzynasta ranga. To widzimy się za chwilę jak... O, ktoś mnie zaprosił. Pozdrawiam. Yy, proszę, pozdrawiam. Wbijcie na jego kanał, co pokazywałem. Dobra, no to widzimy się, yy, jak będzie nowy sklep. Jak widzicie, już jest dziesiąta, sklep nowy. Wchodzimy do giereczki. Dobra. O nie, dwa megaboxy, nie mam tyle gemów. Ale za to... Sorry, nie mogę grać. Dobra. Albo zagram z nim. Uzbieram na skrzynkę, o nie uzbieram. Beznadziejnie. Kurde, pośpiesz się. Jak widzicie, pokażę moje konto. Mam na nim trzy, dwudzieste trzecie, dwudzieste drugie, trzy. Mam jed-, mam... Ach, dobra, odpiszę mu. Jak widzicie, mam trzy dwudzieste drugie, dwie dwudzieste pierwsze i... No, i tyle. Ale nie, pokażę wam. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, jeden, dwa, trzy. dwadzieścia sześć postaci na dwudziestej drugiej. osiem postaci mi brakuje do dwudziestej drugiej. Dobra. Lecimy gierę.
Nie, kradną nam. A nie, zabili mnie, najgorzej. Uciekaj, mordo. Albo nawet strzelać możesz, tylko unikaj. Fuck. Dobra. Tej gry nie było X D. Dobra. Dobra, no to to by było na tyle tego odcinka. Nie wiem, co jeszcze tu mogę powiedzieć. To była jedna gra i sklep. Dobra, no to widzimy się w następnym odcineczku. Cześć.